Zobaczcie, widzowie, jakie combo bombo. Rangik od przodu i z tyłu nowy Rolls-Royce Spectre, elektryczny Rollsik. Tutaj wstaweczka czerwona, piękna fura. Fajne takie brytyjskie combo bombo, ale nie pociesza mnie fakt, że zamiast tego Rollsa mogło być S V K albo osiemset dwanaście. No, no cóż. Jest, stoi, mam go. Nie, Przemek Mantajem chyba, zobacz. Zobaczcie, widzowie, jak wypatrzyliśmy. Nadjeżdża. Ale ładny felunek pod kolor. Voila. Ciekawe, czy to jakiś petesik. Z tyłu też ładniutki, niby taki szary, ale jednak ładny szary. Nie taki normalny, klasyczny. Uuu, C S K dla widza. Aston Martin D B dziewięć w ładnym czarnym kolorku, all black, bajeczka. No i jeszcze combo bombo razem z cztery pięć osiem Italią. A nie Italią, bo Spider Cabrio. O, piękna fura. To jest to, a zaraz jeszcze zobaczycie, jakie blaszki ma z tyłu, bo to jest mocne. A tutaj do combo bombo jeszcze dziewięćset jedenaście Turbo S w pięknej zielonej specyfikacji. P T S-ik zapewne, brązowy środek, kolorek. Tak to wygląda, widzowie. Kosmos. Co ciekawy malowany emblemat. Rzadko się to widzi. A tutaj dla widza cztery pięć osiem Spider. Na blachach z chuj wie kąt, ale, ale amerykańskie chyba, tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że są to jakieś stanowe właśnie, tymczasowe blaszki. A to może być data ważności czy czegoś tam. Nie mam pojęcia. Ale widzowie, wujek Google mówi, że są to blachy z Estonii. Z Estonii i prawdopodobnie są to blachy tymczasowe. Jest to albo data wydania, albo ważności. Google chyba sam do końca nie wie, no ale pierwszy raz na oczy chyba widziałem tego typu rejki. Ale piękna fura i piękna combo bomba z Astonem. Aston D B dziewięć odjeżdża. Uhuhu. Fura z klasą.
Cholera, jak to brzmi. Uh. Huracan Evo Spider, witamy. Hello. Nie no, nie dał. Ale ładna Bentayga dla widza. To jest boler dopiero. Jest i on, widzowie. Jednak stanął. A to, że stanął, to absolutnie nie wstyd. G T trzy R S Manthey Racing generacji dziewięć dziewięć jeden. Piękna sztuka. Kolor oczywiście Lizard Green, klasyczny na tym trzy R S-ie w tej generacji. Co to jest Manthey Racing? Otóż tego typu właśnie lotka, jakieś dokładki, felga tutaj, no ogólnie wszystko po to, aby poprawić osiągi i aerodynamikę. Pakiet ulepszeń tak zwany, za srogą dopłatę. I zobaczcie, jak to w ogóle przecudownie wygląda ten samochód, jak to pięknie się prezentuje z tymi wszystkimi zmienionymi dokładkami i tak dalej, z tym spoilerem, który jest większy i tutaj jest dołożone takie coś. No piękne. Widać, że auto również uczęszczane na torze regularnie. Cudo. No i jest głośniejszy niż zwykły trzy R S właśnie w tej generacji. Może, może się uda. Poczekamy, zobaczymy. Może się uda nagrać, jak odpali. I może da trochę dla widza. G T trzy M R S. Hej, hej, hello, Alpine. Wszędzie parkować? Możliwe. Ale tu mamy lepszego rarytaska zaparkowanego. Ale kąsek, rarytas, Morgan przed wami, widzowie. Bajka.
No i widzowie, kolejny gołcik spod dzisiejszego dnia. Aventador S V. Aventador, który jeździ po prostu od zarania dziejów po Warszawie i po tych okolicach. Tym razem, ostatnio też go łapaliśmy, ale tym razem przynajmniej w lepszej, o wiele lepszej miejscówce i ładnie skręcił kółka pod fotki. No i oczywiście bez ludzi, dzięki czemu możemy mu się przyjrzeć bardziej, lepiej z bliska. No i ludzie, jaki to robi w ogóle, nie wiem, i zamieszanie wśród ludzi i w ogóle jak to się prezentuje. Auto, które ma już trochę lat, bo ma, a dalej wygląda tak pięknie i świeżo i przede wszystkim niesamowicie brzmi, jak ktoś umie jeździć. Cudo. Macarena G T dla widza. Ferrari Portofino. Witamy, witamy, cześć i czołem. G T sześć trzy, cztery pięć osiem i D B jedenaście. Którego z tej trójki byście wybrali, widzowie? Piszcie w komentarzach. Audi R osiem, hej, hej. Ulala. Oj, Gietek w tle. Bajka. O, o trzy R S. Co jest? Combo bombo. M trzy Touring z ładnym roofbagiem, jak to nazywają. Pecka kocik, samolocik bang bang. No i widzowie, godzina dwudziesta trzecia trzydzieści, środa i takie właśnie spociki Aston Martin Vanquish. Najnowszy twór Astona z piękną złotą felą i pięknym srebrnym lakierem. Mega elegancki spek, co by nie mówić.
No i widzowie, Combo Bombo Vantage Roadster. Nowość. I Combo Bombo speków. Lala. Aston Martin V dwanaście. Bajka. <laughs> Witamy, cześć. Zobaczcie, widzowie, ciekawostka. Zielony środek, zielony interior. Cholera.
Ulala.
Mocny spek dla widza. Sesyjka w środku nocy. Tak o. No i mamy przed nami Combo Bombo. Nowy Vantage Roadster i nowy Vanquish V dwanaście. Mm. Nocą Warszawka żyje. Sesyjki Astonu. Voila.
No dobrze, no ale tych miejscówek też nie ma.
Przygazówka dla widza. Aż ciepło się zrobiło.
O, to bardzo dobrze.
Zawijasami.
Co normalnie? Hm.
Też też, nie?
Nie. No, takie jakieś takie.